Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest Rafał Kaczor, zwycięzca pierwszej zawodowej walki na gali bokserskiej w Ostródzie. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Jak było?
No przede wszystkim gala nietypowa, gala położona w pięknej scenerii, amfiteatr Ostróda, a także coś pięknego dookoła jeziora. Zawodnik wymagający, no bo jednak to był zawodnik czołówka Polski, też miał co prawda debiut, natomiast był to zawodnik bardzo wymagający, z którym boksowałem trzykrotnie, dwa razy wygrałem, raz przegrałem tak troszkę niesłusznie, natomiast zawodnik bardzo perspektywiczny, zawodnik, który wygrywał turnieje międzynarodowe, no i tak jak ja mówiłem, czołówka Polski i postawił mi godne warunki.
Ale z tego, co słyszałam, do tej walki, Panie Rafale, mogło w ogóle nie dojść.
No tak, no o tym nie mówiłem głośno, bo nie chciałem, że tak powiem, zdradzać z mojego obozu, a informacji. Miałem naderwanie mięśni czworobocznych kręgosłupa i no nie mogłem kontynuować cyklu sparingu. Powinno być około 10 sparingów, natomiast miałem tylko zaledwie 3 sparingi i to, a gdzie już powinienem łapać tą świeżość, bo ostatnie sparingi to były dwa, poniedziałek i środa, a w tym okresie już powinno się łapać taką świeżość, wytrzymałość, a odpoczywać od tego boksu, technika, taktyka, no a tu jednak, jednak bez tych sparingów nie da rady tego zrobić i trener zdecydował, że trzeba posparować troszkę. No i troszkę tej świeżości brakowało jednak w ringu, tej dokładności, no ale to było spowodowane tym, że ta praca intensywna była do końca, bo byłem wycięty praktycznie 2 tygodnie bez treningu i musieliśmy do końca bardzo ciężko pracować.
Ale był wielki ciężar odpowiedzialności złożony na Pana barki, pierwsza zawodowa walka.
No tak, no to była dosyć duży ciężar z racji tego, że rzadko się zdarza, żeby tutaj telewizja Polsat pokazała jako debiut pierwszą walkę. No mi się udało być na dużej, dużej, dużej antenie Polsatu i z tego się bardzo cieszę. No i tak jak tutaj pani powiedziała, był to wielki ciężar, bo to jest publiczność, mogła mnie zobaczyć w telewizorach w swoich domach. No i nie chciałem dać plamy, chciałem zaboksować jak najlepiej. No tu też było mi o tyle ciężej, że rok czasu, że tak powiem, nie boksowałem, rok czasu byłem bez walk, rok czasu odpoczywałem, co prawda trenowałem jakąś tam czynnie, ale nie miałem startów, a jednak te starty są najważniejsze i tak się troszkę obawiałem o swoją formę, natomiast zaprocentowało to i było dobrze.
A promotor zadowolony?
No chyba tak, z tego co widziałem, to był zadowolony promotor z racji tego, że wygrałem swoją walkę. Walka w wieczoru, gdzie boksował Paweł Głażewski, była przegrana. A poprzednia walka też była taka dosyć kontrowersyjna, też zawodnik się dosyć męczył, a ja w swoim stylu, w ładnym stylu wygrałem walkę, także myślę, że promotor jest zadowolony i da mi kolejną szansę, abym mógł boksować, też na antenie Polsatu oczywiście.
Wszyscy Wałbrzyszanie są z Pana bardzo dumni i myślę, że najbardziej to chyba Pana ojciec.
No tak, no <clears throat> cieszę się z racji tego, że no tak to troszkę wyglądało. Ja pojechałem tak, trenowałem razem z ojcem, mieliśmy swoich sparring partnerów, a trenowaliśmy już taki troszkę też podzawodowstwo. Natomiast pojechaliśmy tam i no w boksie zawodowym to troszkę inaczej wygląda. Są tam różni specjaliści od wiązania bandaży, specjaliści od tapingu, różni fizjoterapeuci i tak dalej. Jest ta cała otoczka. No i z tamtym zawodnikiem tak było. No, zawodnik miał ładnie powiązane bandaże, ładnie miał poklejone, miał specjalną osobę, która leczy rany, która od razu tam w ringu, że tak powiem, klei to wszystko. No ja pojechałem sam z ojcem, wzięliśmy bidon, rękawice i zawalczyliśmy, wygraliśmy.
Ale rany widzę na czole.
Także tak, no to są takie rany, że tak powiem, obtarcie od rzep, znaczy może nie od rzep, tylko od bandaży. No to nie były takie rany, to są rany powierzchowne, jak widać po oczach, a i po nosie nie ma żadnych, że tak powiem, obrażeń takich mocniejszych, a to są takie jak, no to jest wiadomo, boks bez kasku, boks otwarty, a sport dosyć kontuzyjny, natomiast nie jest źle, myślę, jak na pierwszą walkę debiutową.
Mhm. Co teraz? Co dalej?
No prawdopodobnie już rozmawiałem z promotorem i następna walka będzie, no są dwie gale, które pokażą telewizja, a pierwsza gala jest nad morzem w Międzyzdrojach, a druga jest w Wieliczce. No i prawdopodobnie wybierzemy Wieliczkę, jest to piękne miejsce, a chyba w świecie nie było takiej gali 800 metrów pod poziomem morza, czyli w kopalniach na samym dnie. Dosyć ciekawe przeżycie jako dla sportowca i na pewno dla organizmu, no bo na pewno te powietrze tam będzie troszkę inne, będzie ciężej, będzie ciężko się oddychało. No i cała sceneria, no Wieliczka, a kopalnia soli, coś pięknego i myślę, że tam się pokaże i na pewno już pojedynek będzie nie czterorundowy, tylko sześciorundowy i jest tylko tydzień czasu, robimy odpoczynku, basenik, jakieś tam zabiegi fizjoterapeutyczne i koncentrujemy się do tej sześciorundowej walki.
Mhm. Mhm. Panie Rafale, a można tak powiedzieć, że wałbrzyski boks wraca do gry?
No ja powiem, ciężko powiedzieć, że wraca, bo ten wałbrzyski boks był cały czas na wysokim poziomie. Wracaliśmy z Mistrzostw Polski kilkakrotnie jako najlepsi. Nie bez kozery byliśmy najlepszym klubem w Wałbrzychu, bez podziału na dyscypliny, boks, zapasy, piłka nożna. A według Ministerstwa Sportu i według Urzędu Marszałkowskiego byliśmy numer jeden. Także cały czas byliśmy, że tak powiem, na wysokim poziomie, tylko gdzieś tak mało o nas troszkę mówili. Nie wiem dlaczego.
My mówiliśmy często.
No wy mówiliście, tak, ale gdzieś tam gdzie indziej to było to dosyć miłe, no bo byliśmy na Na balach sportu, gdzie Wałbrzych, nasz klub wyprzedzał, a kluby wałbrzyskie i marszałek nam wręczał wysokie, wysokie nagrody, nagrody prestiżowe, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
I o tym się mało mówiło, ale byliśmy doceniani, może nie w Wałbrzychu, ale
A dlaczego nie byliście doceniani w Wałbrzychu?
nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, choćby ciężko mi naprawdę powiedzieć.
Może teraz się to zmieni.
Może teraz się to zmieni, może tak, może ktoś myślał, że ten sport jest tak naprawdę mało popularny, a okazuje się, że jednak ta popularność jest trochę.
Mhm. A czego się życzy bokserowi?
Tak się troszkę brzydko mówi, ale się mówi połamania rąk.
No to ja życzę właśnie tego połamania rąk i wszystkiego dobrego w dalszych walkach. Dziękuję bardzo za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim Państwu dziękuję za uwagę. Rozmawiałam z panem Rafałem Kaczorem, czempionem.